Dzień dobry, witam serdecznie, Miłosz Mielnik. Zapraszam na cotygodniową analizę pary euro-dolar w ramach raportu Forex. W zeszłym tygodniu analiza się nie odbyła z racji tego, że był długi weekend majowy. No i teraz przejdźmy już do wykresu, do euro-dolara. Zobaczmy, co się wydarzyło. Czyli mieliśmy na euro-dolarze wzrosty, następnie spadki. Tutaj mieliśmy bardzo ważny moment, to znaczy były dane o bezrobociu w Stanach Zjednoczonych pierwszy piątek miesiąca. Ten spadek jest dosyć mocny, tak, stosunkowo głęboki w stosunku do tych wcześniejszych wzrostów. Także możemy tutaj zakładać, że ta cena będzie tutaj podążała dalej w dół. Natomiast taki bardzo ważne wsparcie dla mnie to jest jeden trzynaście sześćdziesiąt trzy. Jeżeli ten poziom będzie trzymał cenę, to jest szansa jeszcze na wzrosty, natomiast dla mnie jest to mniej prawdopodobne. Czyli wszystko wygląda na to, że na euro-dolarze tutaj powinniśmy dalej spadać w dół. Oczywiście wy-, wybicie tego poziomu doda nam jeszcze większej pewności na, dalszych spadków, także na daną chwilę wygląda na to, że ta cena powinna spadać w dół. Moim zdaniem nie wybijemy tego szczytu i będziemy tutaj spadać w dół i później po korekcie tutaj będę szukał możliwości dołączenia się do tych spadków na eurodolarze, tak? Czyli teraz również tutaj na niskich ramach czasowych będę szukał możliwości dołączenia się, natomiast bardzo będę uważał na ten poziom. Natomiast jest dużo większe prawdopodobieństwo, jak dla mnie na daną chwilę, że cena na parze euro-dolar będzie spadała. Co musi się wydarzyć, żebym zmienił nastawienie? Tak naprawdę dopiero jak wybijemy ten szczyt tutaj, który się narysował na czternaście osiemdziesiąt, czternaście siedemdziesiąt pięć, dopiero wtedy zmienię tutaj nastawienie na, na prozwzrostowe. Tak? To jest pierwsza rzecz, która musi się wydarzyć, bądź też tutaj musimy na tym poziomie zareagować i iść w górę. Tak? To wtedy też będę tutaj y, uważał na, na, na wzrosty na parze euro-dolar. Natomiast jeżeli póki co jest większe prawdopodobieństwo spadków, jeżeli wybijemy ten poziom, to będzie jeszcze większe prawdopodobieństwo dalszych spadków i po korekcie w dół. Także y, tak by to wyglądało na daną chwilę. Y, podsumowując, większe na daną chwilę w dół, wybicie tego, potwierdzenie spadków, natomiast jeżeli cena będzie szła w górę, wybije ten szczyt, no to, no to wtedy zmienia nastawienie, bądź jeśli tutaj się oprzemy idealnie praktycznie w punkt na tym poziomie, no to wtedy też będę uważał na wzrost. I to by było na tyle. Także szukamy sprzedaży i dzięki za uwagę. Pozdrawiam, do usłyszenia za tydzień.